Będę teraz krwawić. E, witam Państwa i pozdrawiam z krainy. Jest trzecia w nocy, jak to jest wtorek i nie mam na sobie żadnych spodni, bo miałem iść spać. E, <clears throat> wcale, proszę mnie nie oceniać. E, tak, to póki ktoś wytknie mi, że prawdopodobnie spóźniłem się jakieś dwanaście godzin, e, to przejdę może od razu do sedna. Dzisiejszym tematem e, są e, t-, t-, przewidywane przez nas lub nie operacje i ich ewentualna kolejność i nasze plany z nimi związane e, w kwestii chronologii, czyli mniej więcej co, kiedy i gdzie chcemy zrobić. Ym, no więc tak, moje plany obejmowały to, żeby jak najszybciej, kiedy tylko się da, zrobić jedynkę, ponieważ noszenie bindera to nie jest żaden wcale ubaw, szczególnie w lecie i bolą mnie przez to plecy i ogólnie to jest bez sensu, a także chciałbym chodzić nago. Także e, tak, e, planowałem zrobić jak najszybciej i udało mi się, mam termin na piętnastego lutego e, roku bieżą-, przyszłego, jeszcze tak e, niedługo bieżącego, także juhu, fajnie, nie będzie cycka. E, no i to mi się udało do, do załatwić dość szybko, gdyż albowiem e, jak tylko nabiłem sześć miesięcy, od razu napisałem do chirurga, bo on dopiero po sześciu miesiącach robi, ale robi to przed sądem, także spoko. E, no i od razu zamówiłem, zamówiłem tak sobie konsultację u niego, e, zmacał mnie i stwierdził, że spoko i ten, i zarezerwował mi te, termin na luty, bo tam już od kiedy wiedziałem, że chcę, to zbierałem se kasę, także zbierałem dziesięć ka i, i będę mieć, znaczy no, jestem dziewięć teraz i jakieś tam grosze na koncie, także jestem blisko do celu i ten, będzie tego. E, co do reszty nie wiem, szczerze mówiąc na razie o tym za bardzo nie myślę. E, przewiduję prawdopodobnie, żeby wypierdzielić sobie jakiś jajnik, bo cholera mi to jeszcze, nie daj Boże, jakieś, nie wiem, nie mówię, że planuję, ale k-, cholera wie jak losy zawieją, wolałbym na przykład nie być w ciąży nigdy, także sądzę, że wypierdzielenie jajników się, e, tego, no, na pewno, e, opłaca, bo co do całego wypierdzielania sobie wszystkich możliwych flaków, to w sumie nie wiem. Nie jestem przekonany do tego pomysłu z wielu powodów, do których może przejdę kiedy indziej, no ale ten. No i właśnie. Mm. Co do trójki, szczerze mówiąc, chwilowo mi to zwisa, a, a nawet nie, ale śmieszne, wow. No, ale tak sobie kiedyś myślałem, bo są tam różne tego stadia i są różne metody i jest tam jakby, można sobie zrobić cały wielki siusiak ze skóry na nodze lub z innej części ciała, a można sobie zrobić na przykład tylko z tego, co nam urośnie, wiecie o co mi chodzi, na teściu, e, to można sobie to jakby powiedzmy wymodelować lepiej i zrobić lekko większe i w ogóle. I to była ta druga metoda, która mi się jeszcze bardziej podoba, aczkolwiek jak sobie poczytałem o różnych następstwach i komplikacjach i cenach i w ogóle, to uznałem, że <clears throat> nie dzięki, mam na co wydawać pieniądze. Może kiedyś będę sławny i bogaty i ten. I być może jakieś tylko takie tam się tam obcina i wtedy on tak robi w połk i w ogóle, nie, nieważne. No w każdym razie tak, co do najbliższych planów, to mam jedyneczkę w lutym i na razie nic mnie nie obchodzi, będę się obnosić brakiem cycka, a jak się już ponapawam to... Halo? Przerwano mi?
Mówiłem, zanim mi przerwano ordynarnie, po raz trzeci, że chciałem dać disclaimer, że albowiem gdyż operacje nie są obowiązkowe i jeśli ktoś ich nie chce, to nie musi ich robić i to nie jest coś, co każdy trans musi zrobić, żeby być prawdziwym transem. To, to, to tak nie działa. I operacje to nie jest ubaw i gdybym mógł ich nie robić, to bym ich z chęcią nie robił, ponieważ kto chciałby być operowany? Nie znam osobiście osoby, czy mogę przestać krwawić? Zjadłem sobie twarz i teraz to mi się tak dzieje. No i cóż, no i to chyba tyle z disclaimera. Co tam jeszcze? Są różne opcje, nie, nie musicie sobie wypruwać flaków, rozumiecie, histerektomii, nie, nie dostaje się od tego raka, to jest mit i w sumie to nie ma badań na ten temat, które by to potwierdzały. To są tylko przypuszczenia i założenia, ale nigdy nikt nie stwierdził, że ej, ten typ brał testo i dostał raka, także spokojnie. Co jeszcze? Ehm... No. Jedynka jest skomplikowana i w sumie najczęściej robiona, bo najłatwiej i najtaniej, aczkolwiek też nie najtaniej na świecie. I jeśli wszyscy mnie o to pytają, to mogę już powiedzieć, w Polsce da się to zrobić na N F Z. Trzeba najpierw zrobić sąd i zmienić sobie dane i jak macie w danych, w sensie w metryce i we wszystkich tych macie zamiast e, K macie M, jak mężczyzna, to możecie sobie to zrobić jako ginekomastię, czyli męski cycek i możecie sobie to uciąć na N F Z w szpitalu. E, obecnie robią to chyba tylko w jakimś Szczecinie, z tego co wiem, jedną stronę naraz. E, ucinają wam jednego cycka, a drugiego za sześć miesięcy najwcześniej. Także uznałem, że nie dziękuję. I uznałem, że chyba nie skorzystam i wolę już sobie zarobić, żeby to jakoś w miarę logicznie przebiegało. Po pierwsze, wolałbym na przykład mieć jedną operację zamiast dwóch, a po drugie to wątpię w estetykę i symetrię i inne takie rzeczy. Potem, szczególnie, że chodzenie z jednym cyckiem trochę przypał, także no. E, I o. A co do reszty, tak, trójki nie da się zrobić w Polsce, z tego co wiem, u facetów na pewno. Ponoć kiedyś można było zrobić tak jakby S R S-a u kobiet, ale teraz to już w sumie też chyba się wykruszyli wszystko. Wszyscy. No, a dwójkę, czyli wypruwanie flaków można zrobić sobie e, tylko po N F Z-cie. No i trójkę też, także no. I to chyba tyle. A teraz idę spać, bo jest e, trzecia zero pięć. Pozdrawiam, siemanko. Widzimy się za tygodnia. Nie chcę już krwawić, proszę przestać krwawić, moja cenna krew.